Czujesz się nie w 100%? Jeśli tak, albo po prostu chcesz być szczęśliwszy, oto 10 skutecznych i szybkich sposobów na radykalne poprawienie Twojej samooceny. Praktykuj autokompatybilność. Traktuj siebie łagodnie i zrozumiale, gdy napotykasz przeszkody. Przyjmuj swoje wady z miłością i współczuciem, zamiast krytykować siebie. Skoncentruj się na swoich pozytywnych cechach i ciągłym osobistym rozwoju. Rozwijaj świadomość swoich myśli i zastępuj samokrytykę miłością własną, pielęgnując w ten sposób swoją samoocenę każdego dnia. Rozpoznawaj swoje sukcesy. Celebruj każde zwycięstwo, nawet te najmniejsze. Docenianie osiągnięć, zarówno tych dużych, jak i małych, pomaga budować Twoje zaufanie. Skoncentruj się na dokonanych postępach, nawet tych najmniejszych, i poświęć czas na uznanie swojej wartości osobistej i swoich umiejętności. Bądź świadomy swojego dialogu wewnętrznego. Zauważ negatywne myśli, które cię ograniczają i zamień je na pozytywne afirmacje. Mów do siebie z miłością i wsparciem, używając słów zachęty. Koncentruj się na miłosnej komunikacji wewnętrznej, która wzmacnia Twoją samoocenę i emocjonalne dobre samopoczucie. Naucz się mówić nie. Ustanów zdrowe granice i odmów tego, czego nie potrzebujesz lub co cię szkodzi. Szanuj swoje potrzeby i ograniczenia i naucz się jasno i stanowczo mówić nie, gdy jest to konieczne. Ochrona Twojego czasu i energii. Priorytetyzowanie tego, co dla Ciebie naprawdę ważne. Rozwijaj zainteresowania i pasje. Poświęć czas na zajęcia, które Cię pasjonują i dają satysfakcję. Angażowanie się w to, co kochasz, wzmacnia Twoje zaufanie i wzbogaca Twoje życie. Eksploruj nowe zainteresowania i wykorzystaj swoje pasje do pobudzenia swojego osobistego rozwoju. Akceptuj komplementy. Przyjmuj komplementy z wdzięcznością, nie umniejszając ich ani odrzucając. Przyjmowanie i docenianie komplementów wzmacnia Twoje poczucie własnej wartości, uznając wartość Twoich działań i cech. Kultywowanie otwartego nastawienia na pozytywne uznanie innych, wzmacniając tym samym Twoje zaufanie do siebie. Czy masz już te pozytywne nawyki? Daj nam znać w komentarzu. Staw czoła swoim lękom. Wyzwij siebie, pokonując swoje lęki i wychodząc poza swoją strefę komfortu. Stawienie czoła wyzwaniom pozwoli Ci rozwinąć większą odporność i zaufanie do siebie, poszerzając tym samym Twoje granice i umiejętności.
Kultywuj pozytywne relacje. Szukaj towarzystwa, które cię wspiera i motywuje. Spędzaj czas z ludźmi, którzy traktują cię z życzliwością i szacunkiem, motywując cię do wzrostu i wyrażania siebie w najlepszy sposób. Praktykuj autentyczność. Bądź szczery i uczciwy zarówno wobec siebie, jak i innych. Bycie autentycznym w Twoich relacjach promuje poczucie wzajemnego zaufania i integralności. Przyjmij swoją wyjątkowość i otwarcie dziel się swoimi doświadczeniami, przyczyniając się w ten sposób do głębszego i bardziej znaczącego połączenia z innymi. Zadbaj o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne. Troszcz się o siebie zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Śpij wystarczająco, jedz zdrowo, uprawiaj sport i stosuj techniki radzenia sobie ze stresem, aby promować ogólne dobre samopoczucie. Zdrowy umysł i ciało są kluczowe dla dobrej samooceny. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Naciśnij przycisk subskrybuj, aby dołączyć do naszej społeczności samorozwoju.